Siemano wszystkim, witam serdecznie w Far Cry'u trzecim. Bierzemy się dalej za ścieżkę fabularną. Ruszamy do kryjówki doktora Earnharda. I tam nas czeka dalsza przygoda. Pewnie u góry ktoś tam nas czeka. Czy nie? O, apteczka jest przynajmniej. Pieniążki, więc warto było zajrzeć. Chociaż w sumie to grosze. Myślałem, że będzie więcej. Dobra, czyli jednak na zewnątrz będziemy musieli się dostać. I chyba do tych tuneli, co? A to wygląda. Tak. Tam, gdzie nasi przyjaciele się przecież zbierają. Teraz to by miało sens jakikolwiek. Tylko jak tam się szło? Tędy? Może? Spróbujmy. O, idealnie.
Are you okay?
I'm fine.
Good, because the boat's almost fixed. We get to go home.
I'm not going.
What?
What are you talking about?
I found my place. It's here, on this island.
Jason, are you serious?
Lisa.
I am just trying to get a read on this.
For the first time, I know exactly what I want, and I'm not gonna let it slip away.
You are all grown up. I've been waiting for this forever, and now you're leaving me.
Goodbye, Lisa.
Don't come back.
Lisa, let him go.
Bardzo ciekawe. Jason wybrał plemię zamiast swojej własnej dziewczyny, no. Interesujące, co to w ogóle. Znowu jakieś narkotyki? Stary. Z tobą naprawdę źle się dzieje. Mówię ci. Co tym razem?
So, turns out it was a cow that had stepped on a fucking landmine.
So where was Colby then? That's the funniest part. He got AWOL for a hookup, and the girl was so spirited that he fucking passed out.
No way!
War, man, it really makes you think.
Oh, yeah, about how high Ollie is right now.
These are the fun stories, Oliver.
You wouldn't believe the real ones.
Yeah, I'll be back.
Hey, are you grabbing a beer? Grab me a beer.
Hey, Fitz, I'm not buying.
Grab, baby, give him some money.
Oh.
Give him a little. All right, I'll give him some money.
Give me some money.
All right, all right. Who wants money? I have tons of money. There you go. Anybody else want money?
No thanks, honey. Go.
No dobra, i co mamy? Piwo kupić w barze? Tak, kup drinki. Niekoniecznie piwo, po prostu drinki.
Fuck beer. What's the drink here in Bangkok?
The Mai Tai.
Forget it. Let's do Sambuca shots. 5, 6, 7.
Girlfriend troubles?
Told you?
You know, Jason, Lisa is a keeper.
I have shots.
Now that, right there, is what I'm talking about. Let's have those shots. Hey, baby.
All right, hang on, hang on. Hang. Watch it, watch it, watch it, watch it. Don't spill it, don't spill it.
Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it.
Cheers, baby.
Got it?
Okay, do it. Do
Yeah.
Oh, shit.
it, do it, do it, do it, do it.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker?
Riley! To my father's black card, to my black card.
O, Jason chyba się budzi do życia. Dobra. Nasi się pewnie już powoli zwijają, zostawiając Jasona samego. Nawet nie próbują wyperswadować mu tego pomysłu. Ale przemiana Jasona jest co najmniej zastanawiająca i zaskakująca. O, możemy nawet pogadać.
Ollie,
Hey! <laughs> Listen, stop stressing right now because Ollie is staying with Dr. E.
you have to go back.
Why?
You know why. To tell my mom.
Right. All right. I'll do it. You take care, all right?
You too.
I'm gonna miss you, man.
Okej. Spróbujmy z kimś jeszcze pogadać.
Good luck back on Wall Street.
It's all about the hustle.
Hey, stay strong.
Yeah.
Tu nic nie mogę zrobić. Okej.
Just go.
Nie mogę z wami pogadać? Może wyjaśnić cokolwiek jeszcze? Chyba nie. Dobra, idziemy.
Go on then. Take care of yourself. That's what you're good at.
That was rough. Harder than I expected.
Ta, jakoś tego nie widać po tobie.
Okay, back on track. Now, Agent Willis.
Czy co, wracamy do Bedtown? Może? No niekoniecznie do Bedtown. Posterunek Amanaki. Okej, na razie chyba nic nie chcę zmieniać w broniach, więc ruszamy tak jak jest. Kombinować będziemy później. A tu co?
Jason, I haven't heard from you in a while. Thought you were leaving the island.
Nope, I'm staying here.
Not me. This Russia operation's blown wide open. I'm joining Task Force 141 flying out tonight. It was nice working with you.
Thanks. Listen, before you go, I have a favor to ask. Help me take out Hoyt.
Can't be done. Be easier to find a whisker on a Samoan. Although you're welcome to try. I had an agent over there once. He's still alive, I think.
Can you help me get there?
I'm flying over Hoyt's Island on my way to Russia if you want to ride. I'll send you the coordinates.
Perfect. I'll be there.
Plane's leaving in a few minutes. With or without you.
Lot na południe. Czyli co, rozumiem, że będzie trzeba się przejechać. Mamy 5 minut. Nie wiem, czy quad to jest najlepsza możliwość. Ale zobaczymy, gdzie to w ogóle jest. A mogę się przenieść tak? Jest chwilowo niedostępny. O, oczywiście, oczywiście. Dlaczego by nie? Dobra, muszę sobie mapę w ogóle przeanalizować tak na spokojnie. Tu by trzeba było się dostać. Przede wszystkim. Czyli w drugą stronę ciśniemy.
Kurde, mam nadzieję, że zdążę, nie? Dobra, teraz tędy jakoś. 4,5 minuty wydaje się dosyć sporą ilością czasu. Ale kto wie. Dobra, teraz jak w dół jedziemy? A można jechać i tędy zakręcić, to dajmy sobie tutaj. O. Punkcik orientacyjny. Chyba powinniśmy zdążyć, co? 4 minutki. Dobra, pójdziemy prosto. Tak, metrów widzę zostało 400 coś. Dobra, pokrążymy tędy. Powinno wyprowadzić nas za chwilę na dobrą drogę. Teraz jak dalej jedziemy prosto, czy skręcamy? No najlepiej byłoby gdzieś tu się dostać, czyli skręcić. Szkoda, że tryb szybkiej podróży nie jest dostępny w takich chwilach. Trochę to wredne.
Jason, it's the Alamo. The pirates have surrounded me. Come quickly.
Wow! Dobra, będzie troszeczkę zadymy. A raz tutaj oczyścimy sytuację z wszelkich niebezpieczeństw, ale piratów tu będzie chyba dużo. Szczęście mamy broń z tłumikiem.
You're going down!
Ładnie.
Those pinkos took the wind out of her sail. I have to fix it.
Ciekawe, czy jeszcze tutaj będą atakować. Weźmy sobie zapasy. Aha, musisz naprawiać. Dobra. Czyli co? Z tego mam skorzystać może? Tak, już biegną. Bądźmy czujni.
Sounds like more inbound. Cover me.
Spokojnie. Postaram się coś zrobić. Jest! Zauważyłem ich przez drzewa. Przez krzaki. Fajnie, teraz sobie poszalejemy. Ładnie, ładnie. Podejrzewam, że jeszcze ciężko zbrojni tu wyskoczą na nas. Trzeba się mieć na baczności. Pytanie, z której strony. Postęp napraw. Około 1/3.
Wow, tu już nie sięga broń. No, podejdź bliżej. Szlag. Nie wydaje mi się. Panowie, chyba będzie odwrotnie. Dobra. O, jest ciężko zbrojny. Chodź no tu. Jeszcze jeden granat. No. Załatwiło to sprawę. Chciałbym trochę więcej ammo. Bierzmy. Mogę coś jeszcze zabrać, czy nic? Się wszystko świeci, ale zero reakcji. Skąd teraz nadejdziecie, panowie? O ile w ogóle nadejdziecie. Ale podejrzewam, że tak. Może stąd. Dokładnie. Proszę, to dla was. Jeszcze jeden granacik. Dobrze. Czemu to nie wysadziło tego pojazdu? Dawaj, dawaj, dawaj. Wow. Sytuacja się komplikuje. Nieco. Jeszcze jeden. No. Trochę lepiej. Ale ten shader naprawdę fajnie się spisuje. To jest naprawdę dobra pukawka. I nawet się cieszę, że nie zmieniałem broni. Chociaż w sumie jeszcze by się przydał łuk. Nasze wybuchowe strzały. Też byłoby dobre. O, trochę amunicji. Dawaj, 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 dawaj. Siadamy za tym działkiem. I się pobawimy. Tutaj nie będzie dyskusji żadnej zaraz. Wow! Sprzątnęli go. Okej, to nie będzie takie proste jednak w tej ostatniej odsłonie. Trzeba będzie chyba ładunki porozkładać. Dobra, próbujemy jeszcze raz.
Surrounded me. Come quickly.
Skurczybyki, no dobra. Się naprawdę ciężka przeprawa szykuje. Mam nadzieję, że za drugim razem się uda.
Those pinkos took the wind out of her sails. I have to fix this.
Wow. Powiem wam, może być naprawdę grubo. Jakby tu porozkładać te ładunki. Zaraz, bo samochód nadjedzie na pewno z tej strony tutaj. To już wiemy. Gdzieś tu może? Coś rozłożymy.
Sounds like more inbound. Cover me.
I na razie skorzystamy z tej broni. Bo to zdawało egzamin na początku i fajnie szło. Później się spieprzyło w trzeciej rundzie, pod sam koniec. I naprawdę wszystkimi siłami nas zaatakowali. Dobra, to tyle. Tu jest jedna mina, ja jeszcze bym tu położył. O, coś takiego. Może. Nie wiem. Tu jeszcze. Dajmy na to. O! Super, ktoś wpadł w kłopoty. Tak, ze shaderem to wy nie macie co zadzierać. Jeszcze raz. Mina. Tutaj ładnie ona się zdała egzamin, właśnie ciężko zbrojny. Powinien za chwilę wpaść w kłopoty. Następne. Podejdź bliżej. Wow. Co, nie wpadniesz? Tarapaty. Wow, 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 wow. Nieźle. Leczymy się. Skubaniec. Dobra, zdjęty. Nie tak to widziałem. Wszystko się wysadziło w powietrze. Na domiar złego. Ale żyjemy. Ty też widzę się jakoś w miarę jeszcze trzymasz. Postaramy się bronić ciebie, na ile będzie to możliwe. O! Czemu to nie wybuchło? Czemu nie wybuchła ta mina moja? Czemu ta pułapka nie działa?
Almost ready.
Almost ready. A ja almost jestem dead. Okej, jeszcze coś może poustawiamy gdzieś. Tutaj. Tu wokół posterunku. Nie wiem, tu jeszcze. Już tych min tutaj mam parę. Tylko czemu tutaj nic nie wybuchło? Kiedy podjechali. To mnie zdziwiło.
No dawaj. Spieszy. Dobra, już będę tutaj ze shredderem działał. Najlepiej mi to wychodzi. Już nie będę kombinował za wiele.
We did it! Let's go!
A, bo tam jest ciężko zbrojny. Następny. Zdjęty. Nie wiem, na ile to mi pomoże ten shredder teraz. Chyba że trochę go snajperką potraktujemy. I teraz granaty. Tak, właśnie. Ale też miny zadziałały. Dobrze je postawiłem, bardzo dobrze. Czyli za drugim razem udało się. Pierwsza próba była nieudana. Skończyliśmy tragicznie. Właśnie, pozabierajmy to co nasze. Nie wszystkie pułapki zdały egzamin, ale w tym najważniejszym, newralgicznym punkcie bardzo dobrze je postawiłem. Cieszę się z tego.
Jason, get in.
Are you flying this plane to Russia?
No, you kidding? I'm upgrading in Singapore. You know it's illegal to buy or chew gum anywhere in Singapore? Gum is one of the great American pastimes. Those rice pickers are basically declaring war on Uncle Sam.
Thanks.
Get in. I said get in. Oh, that reminds me. My man Sam is embedded with Hoyt's troops. If you whistle the Star-Spangled Banner in Thurston at the Crazy Cock Bar, he'll know I sent you. I gave my whole life to the agency. I made my share of mistakes, but it's about to pay off. Yes, sir! I'm almost out of the jungle! <laughs> Woo!
I tym sposobem dostaniemy się na drugą część wyspy. W kierunku Hoyta. Ale oczywiście jeszcze po drodze nas czeka mnóstwo zabawy.
This is your stop! Fly, And fly!
Are you sure this wingsuit works?
Trust me! Just extend your arms. It's gonna work!
Good luck with Russia!
I'm proud to serve my country! Oh! Oh!
No i proszę, misja zakończona sukcesem. Nowy samouczek. Aha. Sterowanie podczas lotu. Tam trzeba dobić. Spadochron, żeby się nie zabić, to jest oczywiste. Punkt umiejętności, dobra. Od razu by się przydało. Wiecie co? Tu pójdziemy. Zbiera większe kwoty z ciał martwych wrogów, to będzie potrzebne. Bo potrzebujemy jeszcze trochę pieniędzy na mapy, więc warto byłoby jak najwięcej kwot pieniędzy zbierać. Słucham? O! Serio? Przecież mogłem dopłynąć wpław, no bez jaj, grono, nie rób sobie ze mnie takiego wała. Trochę bez sensu. Teraz już nic nie widzę kompletnie. Dobra, polećmy może troszeczkę tam, gdzie ma być. Już ten samouczek widzieliśmy. Teraz powinno być lepiej. Ale dziwne to było. Wylądowałem w wodzie, spokojnie można było dopłynąć przecież. Nie było aż tak daleko. Dwie misje i dwa faile <laughs> mieliśmy.
That was awesome.
Dobra, co tam dalej? Też jakieś podstawy. No i trzeba by się dostać na maszt radiowy przede wszystkim.
Heroes of the Six.
Kombinezon skoczka. To ściśle tajny projekt. Tak? Niemożliwe. A ciekawe, do czego to się wlicza, to... Czekajcie. Środków transportu? <laughs> Tak, użyte pojazdy niby. 12 na 12, 100%. Spadochron. Takie buty. Mamy tu jakieś łupy? Nie wiadomo. Lecimy do masztu. Przejmiemy go sobie jeszcze, mam nadzieję. Uważajmy na przeciwników. Opuszczasz obszar misji. O, no tak, nie mogę przecież. Nie mogę się wybrać, żeby odsłonić sobie mapę. Gra mi na to nie pozwoli. Dobrze, niech tak będzie. Ale tu jest przeciwników. Ale też mamy tygrysa. Tygrys się zajmie.
Proszę. I na spółkę <laughs> rozwaliliśmy całą ekipę. Teraz trzeba będzie chyba dobić to stworzenie. Sorry, tygrys. To nic osobistego. To jest po prostu moja powinność. No jedziemy. 260 metrów. Szkoda, że nie mogłem lecieć do masztu. Naprawdę by się przydało. Czekajcie, tędy przejdziemy w ogóle? Po tych kamulcach? Możliwe. Puszczasz teren misji. No tak, wiem. Thurston. Kolejna miejscówka. Trzeba będzie wykręcić jednak. Okej, jak tu się dostać? Ktoś mi otworzy bramę? Może? A, bo tu pojazdem nie wjedziemy. Spoko. Myślałem, że będę musiał gdzieś przejechać do jakiegoś punktu. Ale jednak nie.
Holy shit. A crazy cock exists.
No chyba. Tu też nie wejdziemy. Znajdź sama w barze Crazy Cock. Czyli tutaj. Tędy już wejść się dało. Siema.
Hey.
Hey. Here?
Yeah. I'm looking for a friend. Privateer named Sam.
There's only one Sam I know. There's a regular poker game in the back. Well, it's privateers mostly. You might want to think about getting yourself invited.
No dobra, to będziemy się zajmować w następnym odcinku. Ten nam troszeczkę czasu zajął. Mieliśmy parę faili. A, jednak gra mi nie pozwoli skończyć.
Where you go?
Where do you think to play poker?
No nie, tylko nie to.
Don't waste your time if you can't afford the buy-in.
This enough?
All right, you're in.
Dobra, tutaj was pożegnam. Trzy ślepe myszy, zagraj w pokera samym. Niech cię jasny gwint. Obym nie musiał robić tego samemu. Może Jason mnie wyręczy. Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.